Obecnie mamy połowę września. W dniu dzisiejszym opowiem Ci o przedmiocie dostępnym na rynku Steam, który z roku na rok zawsze w tym to okresie, czyli właśnie taka końcówka września, początek października, naprawdę mocno pikuje w górę, w związku też z czym warto się w niego zaopatrzyć, tak by troszeczkę sobie na tym po prostu zarobić. Trochę lipa z ekwipunkiem, wbij koniecznie na Hellcase'a, otwieraj skrzynki oraz ulepszaj swoje skiny i teraz twój ekwipunek będzie jakoś wyglądał. Pamiętaj koniecznie o kodzie fijako, który daje Ci darmową kasę, oraz o kodzie fijako15, który daje Ci 15% bonusu do twojego pierwszego depozytu. Mega polecam. Na co dzień opowiadam o skinach związanych z CSGO, lecz dzisiaj będzie troszeczkę inaczej i będzie to skórka z gry Team Fortress 2. Lecz jeżeli masz po prostu konto na Steamie, to nic nie stoi na przeszkodzie, po prostu w nią zainwestować. Tak nie musisz grać, nie musisz być ekspertem w tej grze. Szczerze powiedziawszy, nie mam totalnie pojęcia, o co w niej chodzi, ale tak na dobrą sprawę dzięki temu, że mam Steama, mogę sobie bez problemu inwestować właśnie w takie to też przedmioty. Otóż wszystko dzisiaj będzie się skupiało naokoło właśnie tej to skrzyni gargulca, nazwijmy to sobie. Nie mam totalnie pojęcia, co ona daje, co ona wnosi, ile jest naprawdę warta i tak dalej, i tak dalej. Lecz to, co możemy zobaczyć, to olbrzymi wzrost na przestrzeni tak na dobrą sprawę ostatniego miesiąca. Zobaczmy sobie, że cena poleciała z 15 zł obecnie na, uwaga, 40 zł, tak? To jest bardzo, bardzo dużo. No nie da się ukryć ponad dwukrotność, tak? I teraz możesz powiedzieć, że już trochę po ptokach, no bo tak na dobrą sprawę fajnie byłoby zaopatrzyć się tutaj w sierpniu i nie ukrywajmy, no jasne, że fajnie byłoby zaopatrzyć się tutaj w sierpniu, powiem więcej, fajnie byłoby zaopatrzyć może jeszcze w marcu, gdzie cena była 8,50, a obecnie, tak jak Ci pokazywałem, około 40 zł. Za tym idzie tak na dobrą sprawę mamy ponad pięciokrotność, to jest jak najbardziej spoko, spoko opcją. No może nie ponad, ale prawie że pięciokrotność troszkę mnie poniosło. Tak jak możemy zobaczyć, obecnie mamy tendencję wzrostową. Ale co możemy sobie zobaczyć na przestrzeni lat, to to, że ten przedmiot zawsze, ale to zawsze właśnie w tym okresie sobie drożeje. Ok, więc może polecimy sobie ciągiem. Cofnijmy się rok temu. Jak możemy zobaczyć, początek września około cena to jest 8, 7,60, a następnie mieliśmy tutaj wystrzał do 12 zł, tak? Tutaj tak na dobrą sprawę 50% wartości więcej. Dalej brzmi to fajnie, ale jeszcze nie tak fajnie, jak było to 2 lata temu, bo jeżeli sobie zobaczymy na to, co się działo 2 lata temu, wtedy mamy początek września, uwaga, 4 zł, a następnie mamy skok do, uwaga, 8 zł, tak? Czyli już mamy tą pewną dwukrotność, co brzmi całkowicie, całkowicie classy. Tak jak to mówiłem, tutaj było 50% więcej, tutaj było 2 razy więcej. Biorąc pod uwagę, że ta inwestycja zajmie Ci około 2 tygodni, myślę, że dalej jest to całkowicie sztos opcja. Patrząc na to, co się dzieje na przestrzeni ostatniego miesiąca, możemy zobaczyć, że już to sobie dość fajnie poleciało. Patrząc na to, jak to się dzieje od początku sierpnia, tak jak też Wam mówiłem, mamy tą czterokrotność na przestrzeni 2 miesięcy, także wiem, że się spóźniłem, mogłem o tym nagrać wcześniej, bo to tak jak pokazywałem Wam, ta tendencja jest widoczna już tutaj od kilku lat na Steam Markecie, także można było się to zaopatrzyć wcześniej, ale myślę, że dalej nie jest za późno, żeby jeszcze wsiąść do tego pociągu i się jeszcze załapać troszeczkę na jakieś inwestycje. Co warto nam jeszcze powiedzieć o tym to przedmiocie, to to, że do gry wszedł właśnie 6 lat temu, o czym też między innymi świadczy początek tego wykresu, jak możemy zobaczyć, czyli tej wartość bardzo, bardzo minimalna. Nie mam pojęcia, jak wygląda system dropów, jeżeli chodzi o Team Fortress, ale z tego co mi wiadomo, ten przedmiot stał się już limitowany i nie może on więcej dropnąć. Za tym idzie, jest bardzo analogiczna sytuacja, jak chodzi o skrzynki związane z CSGO, tak? To by było też logiczne pod względem tego, że mamy tego samego dewelopera, tak? Valve czuwa i nad CSGO, i nad Team Fortress, także myślę, że ten system będzie bardzo do siebie zbliżony. Jak możemy zobaczyć, zgaduję, że tutaj był okres dropów, następnie skrzynka przestała jakoś dropić, za tym idzie jakieś pierwsze, większe piki cenowe i później już mamy wystrzał, jeżeli chodzi o wartość, przez wzgląd na to, że ta skrzynka stała się limitowana, ludzie sobie zdali sprawę, że ona już nie będzie dropiła, przez co można ją sobie fajnie zainwestować i to, co możemy zobaczyć, cały czas mamy tendencję wzrostową. Zobaczmy sobie jeszcze, jak ogólnie może to być na przykład trochę fajna inwestycja, można trafić na ten film później, damy na to, nie wiem, może w jakimś styczniu, lutym, czy coś takiego i zobaczmy sobie, jak I tak na dobrą sprawę od tego momentu można naprawdę zaopatrzyć się w fajnym momencie. Zobaczmy sobie, że na pod koniec listopada, tutaj w momencie, kiedy zaczynała się kolejna operacja w CSGO, tak na dobrą sprawę tak to się tam mniej więcej skrywało w czasie, mamy tą skrzynkę za 6,20, tak? Przypominam, obecna cena 40 zł, więc okej, może nie bierzmy najniższego pika i porównujmy go z najwyższym, bo to jest według mnie takie trochę nieeleganckie. Popatrzmy na to, że można było spokojnie kupić za 8,30 i wystrzał do 40, tak jak to mówiłem, pięciokrotność. Według mnie to brzmi bardzo, bardzo dobrze i weźmy pod uwagę, że teraz mamy naprawdę dobry, dobry rok, tak? Bo zobaczymy, jak duży jest ten wystrzał. Popatrzmy sobie na to, co się działo wcześniej, tak? Czyli zobaczmy, że zaraz po listopadzie, zaraz pod koniec listopada, uwaga, popatrzmy tutaj, końcówka listopada, 27 listopad, 1 grudnia, najniższe piki, popatrzmy tutaj, 28, 29 listopada, również wtedy już podają najniższe piki, jeżeli chodzi o ten przedmiot i wtedy możemy go kupić naprawdę, naprawdę tanio. Zobaczmy, jak on też niesamowicie spada, bo zobaczmy, że na początku, tak w połowie października on jest warty około tej 9 zł, a zobaczmy sobie, że już tutaj pod koniec listopada jest warty niecałe 3 zł, także zobaczmy, jak to jest szybki ten zjazd tej wartości, no i żebyś przypadkowo widzu sobie na tym jakoś nie stracił, tak? Aczkolwiek też myślę, że taka początek grudnia, końcówka listopada może też być dobrym okresem, żebyś po prostu w niego zaopatrzyć, bo zobaczmy, że za każdym razem ta cena tutaj spada najniżej i tak jak to mówiłem, nie lubię sobie porównywać najniższego pika z najwyższym, a dajmy, że kupisz tutaj za 6,50, następnie to sprzedajesz za 40 zł, no chłopie, jesteś naprawdę ładnie zarobiony, to już naprawdę są bardzo, bardzo duże krotności, bardzo ładne, a tak na dobrą sprawę rok czekania, bardzo to dobrze wygląda. Weź pod uwagę, że ich obecnie jest tylko i wyłącznie 100 przedmiotów na rynku, także też wygląda na taką naprawdę już limitowaną skrzynkę, jak to mówiłem. Według mnie wygląda to naprawdę ciekawie, wygląda to na dość sprawdzoną inwestycję, przez wzgląd na to, że tak samo się dzieje w poprzednich latach. Nie jestem jakimś specem, jeżeli chodzi o Team Fortress, ale z tego, co mi wiadomo i z tego, co się pytałem jednego znajomego, on mówi, że ten przedmiot już raczej nie będzie wchodził do gry, że to jest coś na zasadzie skrzynki w CSGO, która po prostu się więcej nie powtarza, więc uważam to za dość dobrą opcję. Tak jak Ci mówiłem, drogi widzu, to, że to nie jest przedmiot związany w ogóle z CSGO, tak na dobrą sprawę o niczym nie świadczy i dalej możemy na nim zarobić. Jeżeli masz tylko Steama, Team Fortress 2 stoi otworem, możemy również to inwestować, nie bój się inwestować również w tą grę, gdyż ona ma również dobry fanbase i tam również naprawdę da się na tym dość ciekawie działać.